Jeśli jesteś w rozwoju duchowym, to zatrzymaj się na chwilę, bo mój przekaz znacząco poszerzy Twoją świadomość. Chodź. Zatrzymaj się na chwilę w tej pustej przestrzeni, w przestrzeni, gdzie istnieje tylko Twoja świadomość i nic poza nią. A teraz uruchom neurony i zatrzymaj się nad tym pytaniem. Jak Ty, będąc czystą świadomością, możesz wiedzieć o swoim istnieniu, skoro wokół Ciebie nie ma żadnego kontrastu, dzięki któremu rozumiesz, że w ogóle jesteś? A teraz zobacz geniusz swojej kreacji i to, że aby zrozumieć swoje istnienie, stworzona przez Twoją najwyższą świadomość została iluzja oddzielenia. Kontrast, czyli świat materialny, jaki znasz, dualizm, który wychodzi z wnętrza Twojej świadomości. Stworzona została ziemia, jaką znasz, ciało, jakie znasz, inni ludzie, jakich znasz i wszystko to, co Cię otacza. Czyli wszystko istnieje jako kontrast tylko po to, aby Twoja najwyższa świadomość wiedziała, że istnieje. Dlatego każda sytuacja, każdy człowiek i każde zdarzenie w Twoim życiu istnieje tylko dlatego, aby postawić Cię do Twojej mocy, abyś rozpoznał, rozpoznała w sobie, kim tak naprawdę jesteś i to, że to Ty masz wpływ na to, jak wygląda wnętrze Twojej świadomości, nikt inny, bo wszystko i tak finalnie jest Tobą. Nie jesteś od nikogo i od niczego oddzielony. Jesteś jednością ze wszystkim, jesteś wszystkim, co jest. Każdy z nas ma wpływ na to, jak wygląda wnętrze swojej własnej świadomości, swojej własnej kreacji. Pytanie tylko, czy masz w sobie gotowość, aby poznać siebie w pełni i czy potrafisz uznać swoje własne mistrzostwo oraz wziąć odpowiedzialność za swoje życie.
W programie Neuroświadomość dokładnie tego doświadczysz. Z serca Ciebie zapraszam. Wspieram w miłości.